Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu dla lwów na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Lwy to jest dla Was czytanie na miłość, dla singli, dla osób w relacjach, w związkach, na uczucia, miłość, relacje i związki. Na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego dla wszystkich czytanie ogólne, rozkład w formie krzyża celtyckiego. E, zrobię go, moi drodzy, talią kart Royal Dark Tarot. E, no, także zaczynamy od przesłania mądrości wyroczni. E, moi kochani, pamiętajcie, osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, o włączeniu subskrypcji, włączeniu dzwonka e, i o, moi drodzy, no, o lajkach, łapkach w górę i o komentarzach oczywiście też, żeby mieć te wszystkie filmy na bieżąco. Wypadła dla lwów karta Nie ma jak w domu. Karta numer pięćdziesiąt. Karta numer pięćdziesiąt. Nie ma jak w domu. Sprawdzamy. Co dla Was, lwy? Kochani, autentyczność. Powrót do domu albo czuć się jak w domu, przybycie do miejsca, do którego po prostu pasujesz. Czuję to tak, wiecie, nie do końca, znaczy może faktycznie przybyje, ktoś z Was przybędzie do miejsca, do któregoś pasuje, do którego pasuje, ale może być też, że ktoś do Was dotrze do domu i będzie pasował. Wiecie, albo Wy gdzieś dotrzecie i będziecie pasować do kogoś, albo ktoś do Was. Um, przybycie do miejsca, do którego po prostu pasujesz, czuć się komfortowo we własnej skórze. E, przesłanie wyroczni. Dom daje poczucie bezpieczeństwa. To wygodne miejsce do odpoczynku i tworzenia. Miejsce znane, które możesz nazwać swoim. Ta karta sygnalizuje, że Twoja zdolność do zaufania sobie i poczucia się jak w domu we własnej skórze zaczyna się umacniać. Gdy przejmiesz kontrolę nad swoją godnością i integralnością, których nikt ci nie może odebrać. Wiesz, kim jesteś, trzymasz głowę wysoko, ani dumny, ani pokorny. Zamiast tego stoisz, stoisz jak obserwator, patrząc oczami swojej duszy. To stawia cię w silnej pozycji. Autentyczność to jest twój dom. Jesteś bezpieczny tutaj, w domu swojej duszy i ducha. Przesłanie na relacje i związki. Kochankowie, przyjaciele i zwierzęta domowe czują się z tobą jak w domu. Jesteś w swoim rytmie i pełen miłości. I możesz być spokojny, inni to odwzajemniają. Relacje wywołują teraz poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, komfortu i ukazują najlepsze aspekty znajomości. Możesz czuć się jak w domu w tym związku. Również Dorzucacie cegiełkę razem, w zasadzie razem dorzucacie cegiełkę do miłości świata. Skoro możesz czuć się jak w domu w tym związku, w tej relacji, to znaczy, że będzie to relacja lub związek, będzie albo jest, że razem dorzucacie cegiełkę do miłości świata. Czyli coś przeznaczonego i stałego. Bezpieczeństwo emocjonalne, odwzajemnienie uczuć, miłości, relacji, kochanek, przyjaciel. A, czyli ktoś, kto jest z wami, jest i dobrym kochankiem, i przyjacielem, z kimś, z kim czujecie się jak w domu. Albo poczujecie się z kimś jak w domu. Będzie, nie ma jak w domu. Jak nie ma, to będzie. Karty przesłania wyroczni się nie mylą, kochani. Zaczynamy czytanko dla lwów. Wow. dziesięć, dziesięć pentakli wystrzeliło. Spełnienie emocjonalne, materialne. Moi drodzy, wyskakują Wam te karty, ale trzeba je chwilkę potasować. Lew. Mhm. Lew, miłość, relacje, luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dobrze, wasze wyzwanie na miesiąc luty. Koło fortuny. Mm-hmm. Super. Super, super. Koło fortuny. Co pomaga lub co przeszkadza? As mieczy. As mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Piątka pentakli. I bardzo dobrze. Super. Co jest podstawą tej sytuacji? Król kielichów. No, robi się, kochani, bezpiecznie, emocjonalnie. Dojrzała miłość, odwzajemnienie uczuć miłości jest podstawą sytuacji. Co macie w głowie lub w sercu? Księżyc. O, to ciekawa energia. Dobra. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Wisielec. Wisielec, kochani. Robi nam się dużo arkanowo tutaj. Mocne arkanowo, duże arkany czytanie. Wasza energia. dziesięć kielichów. No, widzicie? A przed chwilą przesłanie karty wyroczni nie ma jak w domu. Była mowa o bezpieczeństwie emocjonalnym, o odwzajemnieniu uczuć, o spełnieniu emocjonalnym. Pięknie. I w takiej energii będziecie w lutym. Co z zewnątrz, kochani? A z zewnątrz głupiec. Kolejna duża arkana. To jest jakieś bardzo ważne czytanie, arcyważne, arcy istotne na długie lata, jak nie na całe życie. Ojejku, nadzieję bądź obawy. Wieża, nieźle. Wieża. I wskazówka, rada, wynik. Rydwan. Kochani, wy macie same duże arkana tutaj. To się będzie działo. W tle osiem pentakli. osiem pentakli. Sąd ostateczny. O, jakby mało było arkan, ma dużych. I trzy buławy. Moi drodzy, w tle... Mm-hmm, w tle jest tutaj skupienie, koncentracja na długoterminowym, na długoterminowej relacji, długoterminowym związku, na długoterminowym, na budowaniu czegoś na lata, na, na być może całe życie. Praca nad relacją, praca nad związkiem, praca nad jakąś znajomością, odcinanie się od przeszłości, dla części pogodzenie się z przeszłością, zgoda, wybaczenie, zgoda, właśnie takie pojednanie i powrót partnera z przeszłości. Dla kogoś może to być powrót partnera z przeszłości, jeśli tego chcieliście, to tak. Tylko to jest taki powrót na stałe, tak? Wracamy do siebie, planujemy mm, wspólną stabilizację, małżeństwo, dzieci, wiecie, starzenie się razem, to są takie plany. I zaangażowanie, trójka buław, zaangażowanie na wszystkich płaszczyznach się tu odbywa. Bardzo pięknie. Jakaś praca nad relacją, nad związkiem, nad jakąś znajomością lub jakąś osobą się udała. Może tu udać się czyjś powrót, jeśli chcieliście powrotu, ale może tutaj być też nowa relacja. Dlaczego? Dlatego, że w wyzwaniu jest koło fortuny. Moi drodzy, wyzwaniem jest szczęśliwa przemiana. Idzie szczęśliwy um, obrót losu, szczęśliwa przemiana, nowy etap w waszym życiu, odwraca się zła passa. E, możliwe, że jest to romans lub nowe uczucie. I teraz tak, część z was ma romans, a część z was ma nowe uczucie. Od razu mówię. Jest jeszcze wyzwanie dla tej części, dla której wraca jakiś partner lub partnerka, a pojawia się coś nowego. No to też jest wyzwanie. Ale tutaj częściowo osoby są w romansie, przychodzi romans, związek, relacja, ale kochani, dla innych jest to nowe uczucie. I to nowe uczucie może oznaczać miłość, która jest przeznaczona. No więc pięknie. Przeznaczony nowy początek, przeznaczona nowa miłość, no super, nowy etap w życiu, odwrócenie złej pasy. To jest dla kogoś wyzwanie. Niezależnie, czy jesteście singlem, czy jesteście z kimś w relacji, będzie to wyzwanie. Ta nowa miłość, to nowe uczucie, ten powrót, ten romans. A co pomaga, co przeszkadza? Tutaj mamy kartę Asa Mieczy. Słuchajcie, no komuś będzie mm, pomagało takie, pomagało oświecenie. Iluminacja, oświecenie, tak.
Pewna jasność w sytuacji. Komuś może pom- pomóc nowy związek, nowa relacja, komuś będzie przeszkadzał, że jest nowy, bo ktoś ma, a tu przychodzi coś nowego. Tu może być dosyć wybuchowo, wyjaśniająco. Mogą tutaj e, przeszkadzać jakieś dyskusje, polemiki, dylematy, słowa, które ranią, mogłyby paść, ale w dużej części dla Was pomaga ten as mieczy, gdzie pozwala wyjaśnić sytuację, pozwala przedstawić rzeczowe argumenty w pewnych sytuacjach, w rozmowach. No trzeba wyważyć tutaj, zdroworozsądkowo podchodzić logicznie, ważyć słowa, uważać, analizować za i przeciw, tak? Do przeszłości odchodzi piątka pentakli, bardzo dobrze, odchodzi brak. Brak uczuć, brak emocji, brak ciepła, brak bliskości, brak drugiej osoby, brak finansowy, to odchodzi do przeszłości. No, bo wyzwaniem jest ten, to koło fortuny, ten obrót losu na lepsze. W podstawie sytuacji król kielichów, kochani, no w podstawie jest miłość dojrzała. Osoba, która jest zrównoważona uczuciowo, emocjonalnie, ma, ma, właśnie ma zrównoważone e, uczucia, nie jest rozchwiana emocjonalnie. E, reprezentuje właśnie dojrzałą miłość i na to można liczyć. Na odwzajemnienie uczuć, na wyznanie uczuć. Tu ktoś pojawia się do wyznania uczucia, ktoś wyznaje uczucia, ktoś też je odwzajemnia. Miłość taka prawdziwa, moi drodzy, szczera, lojalna, oddana, empatyczna, wrażliwa. W każdym razie mm, zrównoważona, dojrzała miłość, dojrzałe uczucie, stały partner, stała partnerka, tak? Się pokazuje tutaj. Może to być osoba spod znaku Skorpiona, ale nie musi, bo to jest karta Skorpiona, może być ktokolwiek inny. W głowie lub w sercu jest księżyc. No i tutaj słuchajcie, część z Was w głowie ma to, że będzie trzeba coś ukryć. No ukryć może tą nową miłość, to nowe uczucie, czyjś powrót może będzie na początku ukryty. Ktoś może sobie zdać sprawę, że w głowie ma zdradę, tak? Że będzie musiał zdradzić partnera, partnerkę, bo tu się pojawia coś z przeznaczenia, tak? Pojawia się nowe uczucie, no i to może być dla kogoś widmo zdrady, dla części widmo, widmo zdrady, dla innych relacja, która może będzie na początku w ukryciu, albo ktoś będzie ukrywał swoje uczucia początkowo. Tutaj ktoś je wyzna lub odwzajemnia, a tutaj ktoś wie, że musi ukryć na początku to swoje uczucie. Jeżeli to nie to, moi kochani, <clears throat> duża intuicja, ale coś pozostanie pewną tajemnicą. Być może pozostanie tutaj coś w tajemnicy do pewnego czasu. Może do czasu wyjaśnienia albo do czasu zakończenia jakiejś relacji, bo tak jak powiedziałam, część z Was zakończy jakąś relację. Mamy tutaj księżyc i mamy tutaj rydwan. I ten rydwan, oczywiście do wyniku do końca przejdziemy, tak? On tutaj pokazuje dwie sytuacje, w których ktoś ma relację, związek, I ktoś kończy relację, związek. Ktoś ma bardzo ognisty romans, ognistą fazę romansu i tutaj jest przy tym ta zdrada też. Więc tutaj ta zdrada się pokazuje, tak? No bo tutaj są rzeczy bardzo duże, przeznaczeniowe, na stałe albo na wiele lat. No i księżyc może mówić też o pewnej iluzji, o pewnej mrzonce. Słuchajcie, dla kogoś też może być to informacja, że jakaś, jakieś, kochani, uczucie, no nie dla każdego ono jakby będzie takie, wiecie, wy się możecie czuć bardzo, znaczy wy tu się pokazujecie, że jesteście spełnieni emocjonalnie. No tylko pytanie, czy ta druga osoba jest wolna, czy ta druga osoba jest dostępna, czy ta druga osoba czegoś nie ukrywa. Raczej nie, bo z zewnątrz idzie nowy początek, ale może przyjść osoba do romansu, osoba może przyjść do flirtu, do miłości krótkotrwałego, do krótkotrwałej relacji, do spotkań takich, wiecie, towarzyskich, bez przywiązania do miejsca i osoby. No i tu moglibyście mieć w głowie to, że to jest po prostu romans, albo że to trzeba zachować w tajemnicy, albo że to jest jakaś iluzja i mrzonka jeszcze. Jeszcze jest tutaj coś iluzją, mrzonką, jest tu coś jeszcze tajemnicą. Ale księżyc też mówi o romantyzmie, o dużej ilości romantycznych spotkań. I one się też tutaj pokazują, że może być po prostu bardzo romantycznie dla części z Was. Więc dla tej części, która chce i z tą osobą coś robi, tworzy ten nowy związek, no to może być po prostu romantycznie, trochę w tajemnicy, przed jeszcze innymi. W niedalekiej przyszłości wisielec. I ten, moi drodzy, wisielec mówi znowu o tym, że ktoś tutaj nie będzie chciał, ktoś się zatrzymuje w tym wszystkim, tak, zawiesza, nie chce działać dalej, chce się zastanowić, chce pomedytować, chce przemyśleć, przeanalizować sytuację. Dlatego ten as mieczy mówiłby o dyskusjach, polematach, polemikach, dyskusjach, dylematach. Dlatego zatrzymanie, bo ktoś potrzebuje czasu, aby się zastanowić nad tą sytuacją, co zrobić z tym wielkim szczęściem, tak, które przyszło. Czy zakończyć jedno, wejść w drugie, czy jest ktoś singlem, singielką i wchodzi tutaj, czy, czy jednak się jeszcze zastanawia, chce to przemyśleć. Ale też dla tych osób, które nie mają zamiaru przemyśliwać, tylko wiedzą, że chcą, to zatrzymanie tutaj w tym wisielcu prowadzi do czegoś innego. Ktoś po prostu, kto już się zdecydował, tak, że chce być z tą osobą w relacji, że chce z tą osobą tworzyć coś stałego, coś na trwałe, coś na długie lata, a może coś do samego końca, no to moi drodzy, karta wisielca mówi o tym, że zmienia się pewna perspektywa, zmienia się pewna perspektywa i bardziej tutaj chodzi o miłość duchową, o rozwój duchowy, o powściągliwość. Ktoś tu będzie chciał, albo ktoś pogrążony w myślach, albo ktoś po prostu będzie powściągliwy, zdystansowany, nieufny, zamknięty w sobie, będzie się skłaniał do poświęcenia.
E, bez działania, ale do poświęcenia. Ja się poświęcę, ja przeczekam, tak? Ja zostanę wierny, wierna, albo ja się poświęcę i wchodzę w tą relację, w ten związek. A Wisielec mówi o dużej skłonności do wszelkiego rodzaju wyrzeczeń, do kierowania się uczuciem. Ktoś kieruje się uczucie, uczuciem, wyrzeka się reszty, wyrzeka się innych, wyrzeka się romansów, wyrzeka się flirtów, wyrzeka się innych osób, kieruje się uczuciem, jest bezinteresownym, uczuciowym. I to jest czas, w którym też wy możecie poznać samego siebie, znaleźć rozwiązanie pewnych problemów lub pewnego problemu, co będzie mówiło o tym, że no tutaj jakby w tej całej analizie będzie uczucie, będzie wyrzekanie się czegoś na rzecz uczucia, tak, na rzecz stałości, trwałości. Ewentualnie z różnych przyczyn będzie trzeba odłoży, odłożyć jakieś plany na dłuższy czas i może dlatego w głowie będzie to, że trzeba przez jakiś czas coś poukrywać, zachować w tajemnicy, bo tu będzie trzeba z czymś poczekać, coś odłożyć, tak, coś się przedłuży w czasie. Ewentualnie coś będziecie przeanalizowywać, przewartościowywać też. Wy jesteście w energii, moi drodzy, dziesiątki kielichów. Jesteście w energii spełnienia. Największe spełnienie emocjonalne, uczuciowe. Jesteście szczęśliwi, zadowoleni. No, macie tą pełnię emocjonalną, macie tą miłość. Tu jest miłość, tu jest pełnia. Tutaj no, koło fortuny przynosi Wam zmianę na dziesiątkę kielichów, więc na, na piękną miłość, na spełnienie w miłości, na zadowolenie, na piękne uczucie, na spokój, harmonię. E, no właśnie, na tą równowagę, na to spełnienie. Z zewnątrz przychodzi, tak jak powiedziałam, dla części z Was romans, flirt przelotny, bez przywiązania do miejsca i osoby. Może przyjść osoba, która albo nie jest wolna, albo przychodzi tylko do romansu i flirtu i tylko po to, ale może przyjść też nowy początek do Was z zewnątrz. Więc to może być nowy początek na nowo, jeszcze raz z partnerem z przeszłości, z partnerką z przeszłości, pogodzenie, pojednanie i jeszcze raz ponownie Wy ze sobą nowy początek. A tutaj też jako trzecia możliwość może przyjść nowa osoba. Nowe uczucie, nowa osoba, nowy romans życia. Co jest w nadziejach i w obawach? W nadziejach i w obawach jest... Z zewnątrz też może przyjść przeprowadzka, może przyjść informacja o konieczności przeprowadzki. E, wieża. No, wy macie, kochani, obawiacie się tej wieży, że to wszystko runie. No właśnie, bo tutaj staracie się coś jeszcze zachować w tajemnicy, tą całą sytuację najprawdopodobniej i obawiacie się tego, że to runie, że po prostu albo to runie i wszyscy dowiedzą się zbyt wcześnie, albo ktoś dowie się zbyt wcześnie i zburzy to wasze plany, albo, moi kochani, chodzi o to, że że obawiacie się być może tego, że będzie trzeba przewartościować swoje życie, prze, przezmienić, przewartościować. Też w tej wieży no może tutaj chodzić o to, że obawiacie się, że będziecie musieli budować coś na nowych fundamentach, że te dotychczasowe nie są stabilne. Albo obawiacie się, czy faktycznie budujecie na stabilnych, czy nie trzeba na trwalszym gruncie, tak? Czy nie trzeba bardziej podejść do tego jeszcze lepiej nad tym pracować, tak? Jeszcze więcej włożyć pracy, energii, czasu i zaangażowania. W wyniku lub w radzie rydwan, i ten rydwan, kochani, no mówi Wam o tym, żebyście chwytali każdy dzień. Każda chwila ma znaczenie, każdy dzień ma znaczenie. Może mówić też o rywalizacji, że finalnie będzie tu jakaś rywalizacja, albo wasza o kogoś, albo czyjaś o was. O zdobywaniu. Tu jest ktoś zdobywany. To, tak jak mówię, dla kogoś finalnie ten luty kończy się płomiennym romansem, zabieganiem o drugą osobę, wzajemną fascynacją. Związek, relacja będzie znajdowała się w jakiejś najgorętszej fazie tutaj. Być może finalnie będzie jakaś podróż, może to już będzie podróż poślubna też dla kogoś z Was. E, pokazuje rydwan też nową miłość i poradzenie sobie z przeciwnościami, większe zaangażowanie. E, I tak jak wspomniałam, dla jeszcze jest taka jedna informacja dla kogoś, że u kogoś może dojść do zakończenia jakiejś relacji, jakiegoś związku. Tam, gdzie była zdradza, zakończenie, bo jest nowa miłość, spełnienie z kimś innym. Inni mają romans, inni przeżywają piękny, gorący związek i w ogóle. Także tak jak powiedziałam, no tutaj są takie trzy, trzy różne możliwości, w których ktoś wraca do kogoś, jest ktoś nowy, no albo jest tutaj płomienny romans, tak, bez stałości. Natomiast są to duże arkany, więc raczej ten romans taki chwilowy to dla niewielu, powiedziałabym, może dla jednej osoby. A jeżeli, słuchajcie, skoro są tak duże arkana, też mogłoby to mówić, że skoro kończy się to jakimś tam płomiennym romansem, najgorętszą fazą i z zewnątrz idzie głupiec, mogłaby też z zewnątrz przyjść ciąża, kochani. Ale mogłaby przyjść z zewnątrz informacja o, o ciąży w tym wszystkim, dlatego też ktoś może jeszcze chcieć zachować w tajemnicy e, pewne sprawy. Pamiętajcie, żeby przesłuchać jeszcze raz kartę przesłania wyroczni Nie ma jak w domu, bo ona ma tutaj naprawdę olbrzymi sens. Duży sens, tak. Dziękuję, buziaki, pa pa.